Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie już po raz szesnasty zorganizował konferencję z cyklu Małopolska otwarta na wiedzę. W tym roku partnerzy Małopolskiego Partnerstwa na rzecz Kształcenia Ustawicznego wskazali wyzwania związane z zieloną transformacją jako jeden z najważniejszych. Jest ona kluczową obok transformacji cyfrowej zmianą, z jaką mierzy się aktualnie rynek pracy, nie tylko w naszym regionie. Będą powstawać nowe miejsca pracy wymagające nowych kwalifikacji i umiejętności. Kompetencje miękkie, w przeciwieństwie do kwalifikacji technicznych, nie są umiejętnościami, które można szybko uzupełnić w procesie szkoleń czy na stanowisku pracy. Dlatego ważna jest refleksja i działania pobudzające zmiany świadomościowe.
Temat zrównoważonego rozwoju i zielonych kompetencji jest obszarem, wokół którego spotkali się dzisiaj przedstawiciele samorządu, administracji, świata nauki oraz praktycy, pracodawcy, przedsiębiorcy, firmy szkoleniowe, którzy w swojej działalności zobowiązani są uwzględniać zasady zrównoważonego rozwoju oraz respektować przepisy prawa.
Nasza dzisiejsza konferencja pokazała, jak bardzo szerokim pojęciem są zielone kompetencje. I nie wiem, czy udało nam się odpowiedzieć na to pytanie, czym one ostatecznie są. I nie wiem, czy musimy na nie odpowiadać. Ważne jest, żebyśmy mieli jeden wspólny cel, do którego dążymy, a tym celem jest dobrze pojęty, zielony, zrównoważony rozwój. Taki, który służy zarówno gospodarce, jak i człowiekowi.
Jeżeli potraktujemy zieloną transformację jako dążenie nas wszystkich do tego, żeby nam się lepiej żyło w lepszym świecie i będziemy korelowali różnego typu inicjatywy, których jest bardzo wiele, pozytywne inicjatywy, które są związane z wdrażaniem zielonej transformacji, a więc dbaniem o zrównoważony rozwój, dbaniem o nasze otoczenie, to wtedy mam nadzieję, że bariery, które w chwili obecnej istnieją, będą niewątpliwie niższe.
Green Comp, czyli Zielone Kompetencje, dokument opracowany przez Komisję Europejską, który wyraźnie podkreśla to, że poprzez zadawanie sobie pytań, poprzez namysł krytyczny i empatyczne podejście do, do wykonywanych zadań, możemy każdą niemal profesję uczynić bardziej zieloną.
Nasza firma zajmuje się recyklingiem chemicznym, dlatego cały ślad węglowy naszej działalności wraz ze wszystkimi transportami, które wyjeżdżają i przyjeżdżają do nas, jest skrupulatnie liczony. Nasi pracownicy posiadają kompetencje do tego, żeby zwracać uwagę, w jaki sposób można ograniczyć ślad węglowy naszego przedsiębiorstwa.
Nasza firma naprawia elektronikę konsumencką i sprzęty pokrewne. To, czego poszukujemy, to jest pewna umiejętność poruszania się w tym środowisku tychże urządzeń. Może nie konkretnie umiejętność naprawy, bo to jesteśmy w stanie przekazać pracownikom poprzez szkolenia wewnętrzne i zewnętrzne, ale przede wszystkim taka jak gdyby ciekawość tego, co można z tym zrobić, z tym, czyli z urządzeniem, które nie działa, które może trafić na śmieci lub też może zostać naprawione, ale w sposób nie do końca konwencjonalny.
W przypadku klientów urzędów pracy bardzo często spotykamy się ze zjawiskiem, że przedstawiciele różnych zawodów, między innymi tych, które wpisują się w coś, co określamy mianem zielonych kompetencji, mają problem z ich zdefiniowaniem. Tutaj bardzo ważna jest wtedy praca ze strony doradców zawodowych czy pośredników pracy, aby pomóc w zidentyfikowaniu tych kwestii, które są no, istotne na rynku pracy.
Konferencja była okazją do wymiany wiedzy oraz miejscem spotkania, podczas którego udało nam się zidentyfikować dobre praktyki wśród przedsiębiorców działających już od dawna zgodnie z zasadami gospodarki obiegu zamkniętego, z dużą wrażliwością i odpowiedzialnością za środowisko, gospodarkę i człowieka. Mamy nadzieję, że staną się inspiracją dla innych małych, średnich przedsiębiorstw oraz instytucji otoczenia biznesu, doradców kariery i dla każdego z nas.